Witajcie kochani, dzisiaj troszeczkę inaczej, bo um, filmik nagrywany przy świetle sztucznym, <laughs> dawno już tak nie było, ostatnio starałam się nagrywać cały czas przy świetle dziennym, ale jestem po pracy, akurat mam taką chwilę oddechu, że mogę sobie pozwolić na nagranie dla was filmiku i będzie to filmik odstresowujący, jakiego dawno na moim kanale nie było, czyli jak widzicie po tytule haul. I to też nie do końca taki haul haul, bo chciałam wam też na początku pokazać kilka zdobyczy, które dostałam od mojej przyjaciółki. E, przywiozła mi je z Wiednia, więc będą to niemieckie kosmetyki, które wszystkie uwielbiamy. Tak więc mam tutaj całą siatkę z D M-u i zaraz wam pokażę, co ona mi tutaj e, sprawiła. E, dostałam od niej na spróbowanie coś, co jej nie do końca e, przypadło do gustu, jeżeli chodzi o zapach. E, to jest olejek z Balei. Mm, niestety powiem wam, że nie odrobiłam lekcji <laughs> i nie mam bladego pojęcia, e, co to jest za kwiat, ale pewnie osoby, które y, posługują się w jakimś stopniu językiem niemieckim, bo ja nie posługuję się w żadnym, e, będą tutaj w stanie to odszyfrować. E, Faktycznie zapach jest charakterystyczny, taki <laughs> czasami niektórzy mogą to porównać do zapachu perfum takiej starszej pani. Ja jeszcze go nie używałam, nie wiem jak będzie wyglądał, jak on się będzie zachowywał na moim ciele, ale mam nadzieję, że nie będzie źle. Tak więc na pewno go przetestuję. Dostałam też peeling taki cytrynowy do ciała, już się nie mogę doczekać, kiedy go, kiedy go spróbuję. To jest niby edycja limitowana. Oni mają sporo tych edycji limitowanych różnych, jeżeli chodzi o różne zapachy i czasami po prostu niektóre ciężko jest dostać w związku z tym. Kolejna rzecz, która jest z edycji limitowanej, to jest masło do ciała malinowe. Ja mam z tej serii, pokazywałam wam zresztą to takie mleczko w pompce do rąk, który uwielbiam zapach i to ma dokładnie taki sam zapach, ma też taką fajną, lekką konsystencję, więc na pewno super się sprawdzi. Um, kolejna rzecz, którą dostałam, to jest też e, maseczka do twarzy. O, chociaż, e, znaczy... Hmm. Mam nadzieję, że to jest maseczka oczyszczająca. Może nie tyle mam nadzieję, mam nadzieję, że dobrze odszyfrowałam, że to jest maseczka oczyszczająca. <laughs> E, w każdym razie tak, to jest kolejna rzecz do przetestowania. Jak wiecie, e, ja się maseczkuję intensywnie, e, co i rusz w zasadzie wam o tych maseczkach opowiadam, albo właśnie wrzucam różne przerażające notki na, na mojego bloga, więc jeżeli jesteście ciekawi moich różnych odsłon właśnie w maseczkach, to zachęcam do obserwowania bloga, bo tam się różne rzeczy dzieją. Kolejna rzecz to jest olejek, olejek arganowy do włosów.
który tutaj chyba pierwszy, pierwszy olejek taki stricte do włosów, bo ten, który mam, który mam dzięki uprzejmości e, Agi osiemdziesiąt dwa Ines, ten, który jest z porzeczką i paczuli, e, chyba, tak mi się wydaje. On miał trochę większą pojemność, ten jest taki stosunkowo mały, bo ma pięćdziesiąt mililitrów, tamten ma albo sto, albo sto pięćdziesiąt, jakoś tak. W każdym razie, ale już e, sprawdzałam zapach sobie na, na ręce, no i pachnie fenomenalnie. Nie wiem czemu, ale trochę mi pachnie mimo wszystko cytrusami też. E, jednak bardzo mi się podoba i jak tylko wykorzystam tamtą mieszankę, którą sobie zrobiłam em, do włosów z, z olejków, które mam, to na pewno ten pójdzie w ruch. Kolejna rzecz to jest kolejne masło do ciała. E, tym razem chyba z... A, to jest z olejem z, z orzechów makadamii. E, też coś fantastycznego. Ono ma już taką gęstszą konsystencję z tego, co, co ja je tutaj e, sprawdzałam. E, tak, oj, super pachnie, po prostu jak jakiś deser fajny. Tak więc ono ma troszeczkę gęstszą konsystencję od tego masełka y, malinowego, które Wam pokazywałam, ale też nie mogę się doczekać, kiedy, kiedy je zużyję, bo teraz właśnie ja się przestawiłam na, mas na masła do ciała. Nie używam praktycznie balsamów, y, pomimo pory ciepłej y, balsamuję się cały czas masłami. No i przedostatnia rzecz to jest odżywka do włosów brązowych e, z Balei. Ja nigdy nie miałam takiej stricte odżywki do włosów brązowych. E, nigdy, żebym nie skłamała. Tak mi się wydaje, że nie miałam, ale może się mylę. E, tak więc jestem bardzo ciekawa, e, jak, jak będzie się sprawdzała, bo ja mam teraz straszne problemy z włosami, i, ale myślę, że to jest jakaś grubsza sprawa, zresztą nieważne. No i ostatnia rzecz to jest żel do brwi z Alverde. E, wydaje mi się, że widziałam kiedyś ten kosmetyk właśnie u Agnieszki osiemdziesiąt dwa Ines i jestem ciekawa, jak się, jak się u mnie sprawdzi. Na razie go odstawiłam, ponieważ cały czas mam jeszcze Delię i w ogóle chciałabym Wam jeszcze zrobić test porównawczy Delii i e, korektora do brwi z Wibo, ale to e, za jakiś czas. E, no i ten też będzie czekał na swoją kolej. Ale po prostu bardzo się cieszę, że, że, że go mam, bo bardzo chciałam go spróbować. Tak więc to by były wszystkie rzeczy em, z, z niemieckiej drogerii D M, a tak naprawdę z austriackiej, bo te akurat przyjechały do mnie z Wiednia. E, I teraz przejdźmy do rzeczy, które już sama sobie kupiłam. Nie będzie ich jakoś bardzo dużo i to też nie są wszystkie rzeczy, które ja kupowałam w przeciągu czasu, który minął od mojego ostatniego haulu, ale też tak naprawdę nie kupowałam jakichś takich bardzo charakterystycznych rzeczy. Coś tam, jeżeli kupiłam, to wrzucałam Wam um, albo na Facebooka, albo na, na Twittera. Natomiast teraz są takie konkretniejsze rzeczy, o których chciałam Wam opowiedzieć. Hmm, od czego zaczniemy? Może zaczniemy od Avonu. Z Avonu mam dosłownie trzy nowe rzeczy. Pierwsza rzecz, która na początku mnie zachwyciła, a teraz jestem nią troszeczkę <laughs> rozczarowana. To jest jedna z nowości. To jest taki luksusowy mus do ciała z Truflą, masłem shea, o, coś takiego. E, on jest w takim kartoniku, natomiast w środku mamy taki słoiczek. On przepięknie pachnie i też fajnie wygląda, ponieważ ma taką, widzicie, dosyć zbitą konsystencję, e, właśnie typową dla maseł. E, I ona jest też taka troszeczkę perłowa, chociaż nie wiem, czy w sztucznym świetle będzie to aż tak bardzo widoczne. No i generalnie problem z tym balsamem jest taki, że yy, hmm, trzeba uważać z jego nakładaniem. Bo jak nałożymy go za dużo i on nie zdąży się wchłonąć e, w nasze ciało, w naszą skórę, to strasznie brudzi wszystko. Ja mam ubrudzoną piżamę na brązowo. E, ubrudzy, ubrudziłam e, kawałek takiego mm, pokrowca, który mamy na piloty, który jest na, na naszym fotelu, bo oparłam się właśnie nogą o niego. No po prostu nie wiem, szczerze mówiąc, co mam o tym myśleć i jak mam, jak mam go używać, bo teraz się boję. Pięknie pachnie, naprawdę bardzo fajnie nawilża, ale to brudzenie jest dramatyczne. I yy, nie wiem, czy on miał za zadanie brązowić skórę. Nie przypominam sobie, żeby, żeby coś takiego było, a ani w katalogu, ani gdziekolwiek indziej. Nie wiem, czy może którakolwiek z Was używała tego masła i mnie, mnie oświecicie, bo ja w tym momencie jestem zielona i e, troszeczkę mi jest, no nie powiem, że przykro, bo zachowam się jak <laughs> dziecko, ale jestem troszeczkę zawiedziona i rozczarowana, że tak się stało. E, I kolejne dwie rzeczy, których nie używałam, była promocja na krem pod oczy z serii New. On jest jeszcze zafoliowany, nieużywany, dlatego że e, ostatnio Glossy Box nam fundował e, kremy pod oczy i ja tamtych kremów pod oczy używam i je testuję. E, swoją drogą zgubiłam jednego Glossy Boxa. Znaczy po w czasie przeprowadzki nie wiem, gdzie go, gdzie go mam. Mam z niego tylko jeden produkt, ten, tą sól, e, to nie Gaia, a resztę mi po prostu wcięło. No ale z, po prostu zmieniam temat dzisiaj strasznie, wybaczcie. Tak więc mam ten krem, ja go jeszcze nie używałam, ale słyszałam bardzo dużo pochlebnych opinii na jego temat, dlatego em, zdecydowałam się. E, to jest Eyelift Pro. Ta seria Anew jest już taka y, bardziej przeznaczona, nie mogę, nie, nie powiem, że do starszych kobiet, ale no powiedzmy, że nie jest to seria dla nastolatków, ona to już jest taka jest bardziej przeciwzmarszczkowa, ja też nie młodnieję. Tak więc, e, natomiast żeby się odmłodzić, kupiłam sobie też jedną rzecz z Color Trend. E, to jest lakier, który przykuł moją uwagę w katalogu. Co prawda w katalogu wydawało mi się, że będzie troszeczkę inny, ale i tak mi się podoba. Jeszcze go nie używałam, ale w buteleczce na razie e, prezentuje się fajnie. To jest niebieski lakier e, z mnóstwem brokatu. Już widać, jak się pięknie mieni. E, aż moja kamera fiksuje i nie wie, co ma ze sobą zrobić.
Tak właśnie wygląda. To jest kolor, który się nazywa e, Daring, czyli taki odważny. No jest odważny, bo błyszczy się niesamowicie. E, Nie wiem, może mi się go uda na, na weekend e, zastosować. Pewnie się będzie koszmarnie zmywał, ale od czego jest metoda na folię e, aluminiową, prawda? O której kiedyś wam, e, kiedyś wam robiłam filmik. Okej, no i teraz tak, następna rzecz to będzie Yves Rocher. Jeżeli chodzi o Yves Rocher, to ja nie, nie kupuję stamtąd często rzeczy, dlatego że przeważnie te rzeczy są drogie i e, aż tak bardzo dobre te kosmetyki nie są, żebym chciała inwestować w nie tyle pieniędzy. Ja korzystam przeważnie, jak jest jakaś promocja, e, jak są jakieś doda- dodatkowe gratisy albo coś takiego. No i tym razem dostałam w ramach newslettera informację, że do każdego gratisu dodawana jest, do każdego gratisu, do każdego <laughs> zamówienia dodawana jest kosmetyczka. Była też możliwość zamówienia, znaczy rabatu pięćdziesięcioprocentowego na zamówienie, ale jeżeli przekroczyło się kwotę stu dwudziestu złotych. Ja, yy, znaczy no może i mogłam to zrobić, bo tak naprawdę wydałabym dziesięć złotych więcej niż wydałam teraz, czy tam piętnaście, a y, miałabym rzeczy za sto czterdzieści, czy tam ile. E, natomiast stwierdziłam, że nie potrzebuję tych rzeczy, bo szafki mi się uginają po prostu od kosmetyków i byłoby to bez sensu, żeby brać tylko dlatego, że jest promocja. Więc korzystałam z tego, że e, jest kosmetyczka, bo tak naprawdę zależało mi tylko na tej kosmetyczce. No i kosmetyczka wygląda w ten sposób. To jest taka kosmetyczka podróżna. Wydaje mi się, że bardzo funkcyjna, dlatego że funkcyjna, funkcjonalna. Ona ma, no pominiemy to, że ona ma tutaj lusterko, je sobie zakryję, natomiast tutaj ma takie fajne trzy przegródki. Możemy sobie fajnie posegregować kosmetyki i w tej największej tutaj jeszcze dodatkowo jest dosyć sporo miejsca. Ja myślałam o tym, że ta świetnie by się na przykład nadawała em, na pędzle. Naprawdę bardzo fajnie się ta kosmetyczka prezentuje. E, nie wszystkie rzeczy, które są dodawane w ramach gratisu z Yves Rocher, są jakiejś fenomenalnej urody i jakości, ale ta jest e, całkiem spoko, choć przyznam, że myślałam, że będzie troszeczkę większa. No i rzeczy, które zamówiłam z Yves Rocher, żeby tą kosmetyczkę dostać. O, leci mi wszystko. Przede wszystkim zamówiłam sobie oczywiście um, tą taką płukankę malinową, malinowo-octową, e, która jest już dosyć kultowa. Jedni ją lubią, drudzy jej nienawidzą. Ja jeszcze jej nie używałam, ale jestem jej bardzo ciekawa. E, to, co wiem, to na pewno, że pięknie pachnie, bo ją wąchałam e, i naprawdę pachnie bosko malinami. O dziwo nie wyczułam za bardzo tam octu, więc to jest, to jest dosyć ciekawe, ale naprawdę zapach jest bardzo fajny. No i w temacie malin, jak jesteśmy, zamówiłam sobie też taką małą wodę toaletową. Ja miałam z tej serii kokos. E, I kokos bardzo lubiłam, natomiast kokos jest dosyć słodki i ciężki, on lepiej się sprawdza w zimę. Nawet dla mnie, osoby, która lubi słodkie zapachy. Natomiast ta malina jest po prostu świetna, jest słodka, yy, taka jak lubię, naprawdę bardzo, bardzo fajna. I potem jak już chciałam, yy, bo też wahałam się, mówiąc szczerze, i chciałam cofać to zamówienie i zrobić troszeczkę inne. Natomiast jak Już symulowałam to drugie zamówienie, to już tej wody nie było, więc stwierdziłam, że poczekam, aż przyjdzie to, które zrobiłam pierwsze i nie będę już kombinować. No i trzecią rzecz, którą sobie zamówiłam, to jest coś, co wydaje mi się, że było jakoś wprowadzone w, w porze Bożego Narodzenia. To jest y, krem do rąk i on się nazywa Cudowny Owoc Nawilżający Krem do Rąk. On ma bardzo taką lekką, lejącą się konsystencję, nie spodziewałam się tego. Ma bardzo przyjemny zapach, ale jest bardzo lekki i szczerze mówiąc e, chyba nie jest wart swojej ceny, bo ja od takich kremów droższych to wymagam, żeby były bardziej treściwe i mm, nawilżające, a ten obawiam się, że taki nie będzie, ale to podejrzewam, że powiem Wam o nim przy innej okazji, e, nie wiem, projektu Denko czy czegoś takiego. No i ostatnie rzeczy to są rzeczy z Rossmanna, przy okazji, em, totalnie em, spontanicznie. Przede wszystkim kupiłam sobie coś, co zobaczyłam na kanale u Karoliny e, ze stylizacji e, i to jest ta myjka. Taka dosyć hardkorowa, powiem Wam, że naprawdę to jest niezłe narzędzie tortur. Oczywiście wzięłam sobie niebieską, chyba były też zielone. E, naprawdę jest to solidny taki masaż dla całego ciała. E, nie jestem w stanie sobie tego robić codziennie, bo to też nie byłoby wskazane, ale mam wrażenie, że bardzo fajnie poprawia krążenie. Używam tego e, dosyć często, tak powiedzmy co drugą, trzecią kąpiel i naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Jest, e, no nie powiem, że przyjemna w użyciu, bo zależy co kto lubi, ale e, na pewno jest to dosyć fajna rzecz do tego, żeby właśnie wykonać sobie e, masaż ciała, poprawić krążenie, jeżeli chodzi, bo to głównie o, o tutaj nogi i pośladki chodzi, więc o te, o te partie ciała na pewno świetnie się em, tutaj spisuje. No i kupiłam sobie też coś, czego <laughs> bardzo dawno nie kupowałam, a mianowicie zmywacz, zmywacz z Isany. Kupiłam tą mniejszą pojemność, dlatego że e, przyzwyczajona do zmywacza z Biedronki po prostu boję się, że e, tej dużej nie byłabym w stanie zużyć, bo zapach mi będzie przeszkadzał, nie wiem jeszcze. Na pewno wiem, że przeleję go sobie do tej buteleczki, którą specjalnie zostawiłam po zmywaczu z Lidla, bo mm, zmywacz z Biedronki ma taki mały otworek, natomiast ten ma ten otwór ogromny i ja cały czas, znaczy cały czas, używam go dwa razy, ale zalewam się. <laughs> Tak więc wolę się nie zalewać i przelać sobie to po prostu do innego pojemnika, żeby bardziej ekonomicznie zużywać ten produkt. No i kupiłam sobie też coś w ramach eksperymentu. A mianowicie kupiłam sobie oczywiście to, z czego jestem znana, czyli lakier do paznokci. Lovely wypuściło taką nową serię, to jest seria magnetyczna i ja sobie wybrałam, znaczy powiem wam tak, ja nie jestem jakąś wielką fanką magnetycznych lakierów, też nigdy e, nie mówiłam wam o nich e, z tego powodu, natomiast spodobał mi się ten kolor, ponieważ to jest taka złamana szarość, troszeczkę z brązem i też ja w nim widzę trochę fioletowych tonów. No i ponieważ jest magnetyczny, to ma takie drobinki, ale one są bardzo subtelne. Ja go zresztą mam na paznokciach teraz, on tak się prezentuje. Niestety jestem troszeczkę sierotą, dlatego że są dwa rodzaje magnesów dołączane do, znaczy dołączane, które można kupić, bo oczywiście kupuje się je osobno, do tych lakierów. Ja nie zwróciłam na to uwagi, hapsnęłam pierwszy lepszy.
I trochę żałuję, dlatego że wzięłam ten, który, jak tutaj będziecie mogli zobaczyć, on robi pasy. Natomiast ten drugi, który jest dostępny, tworzy gwiazdki. Ja taki do tworzenia pasów, niekoniecznie prostych, bo chyba skośnych mam. Czy ta kamera się sfokusuje, czy niekoniecznie? Czy ja za bardzo trzepię rękami? Ja do, do y, tworzenia pasów takich chyba skośnych bardziej mam magnes, natomiast ten jest do tworzenia pasów poziomych, a była jeszcze do, był do, jeszcze do tworzenia gwiazdek, natomiast niestety nie zwróciłam na to uwagi, no i wzięłam ten, już niech będzie. On wygląda tak, yy, niestety jest dosyć ciężki w użyciu, ja się nie mogę przyzwyczaić, oczywiście za pierwszym razem całego go sobie od środka usmarowałam, ale yy, to wyczyszczę, więc nie ma problemu. No, tak jak Wam pokazywałam, wyszły tak, myślę, że nie jest źle, ale tak jak mówię, nie jestem jakąś wielką fanką magnetycznych lakierów, bardziej e, spodobał mi się po prostu kolor i też chciałam od razu wykorzy- nie wykorzystać, tylko wypróbować ten efekt magnetyczny e, i sprawdzić, jak się to będzie wszystko e, tutaj prezentowało. No i cóż, to by było wszystko, jeżeli chodzi o mój haul. I tak wyszedł bardzo długi, więc będzie się ładował całe wieki i też będę całe wieki go obrabiać. Ale mam nadzieję, że się Wam spodobał. Ja bardzo lubię haule oglądać i raz na jakiś czas mogę coś takiego nagrać, chociaż ostatnio nie, nie kupuję jakoś tak strasznie dużo. Eee, I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo dzisiaj za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, hej!